Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry The Sims 2 Oldcastle. Zaczynam na pauzie, ponieważ chciałam Wam pokazać pragnienia dziewczyn. W sumie to no, będą mi się mylić Tiffany w szczególności, bo akurat ona jest jakby na... Gdy włączyłam grę, to ona po prostu była tutaj jako pierwsza i <laughs> rzeczywiście, tak jak mówiłam w poprzednim odcinku o tej całej dramie między Joshuą, ten taki trójkącik Castorem, a również Tiffany, no ona sama chyba nie wie, za kogo jakby się zdecydować, nie potrafię, nie mogę zaznaczyć jeszcze dwóch pragnień, bo to chyba dopiero na trzecim roku? Nie, to dopiero chyba na czwartym jednak. Nigdy nie wiem. Aha, bo ty jesteś w domu. Aha, ty bo odsypiasz. Aha, bo nie spojrzałam na pragnienia, no tak, to były ciężkie czasy. I no, chcę flirtować i zrobić masaż Castorowi. Pewnie to samo chcę zrobić z Joshuą, tak? I co? Aha, i powiedzieć, jaki to jest dowcip? To nie jest wewnętrzny dowcip. Jakiś tam dowcip chcę powiedzieć, nie wiem, jak to teraz się nazywa dokładnie, jeśli chodzi o przetłumaczenie to na polski, ale chcę jeszcze coś porobić z Kevinem, także no. Co jeśli chodzi... Aha, tu! Proszę. No to... A to jest 8000, a to jest 5000. Ale chcesz się też nauczyć jednego punktu, ale ty jesteś dosyć leniwa. Nie, ale kurczę, jak tak chcesz. Powinnaś coś innego, no ale... Aha, ty idziesz na zajęcia. Dobra, no to idź. Może ci się odświeżą później te. Ty też nic nie chcesz na te. <laughs> Ty też nic nie chcesz na te. Chcesz się zaprzyjaźnić z Jimmym i z Rickiem i jeszcze z jakąś laską, ale no nie. No tak, bo ty jesteś popularny. O, tu masz całą kolejkę. Popularnościowym simem. Puszczam już jakby tryb grania. <laughs> Zawiesiłam się, bo nie chcę na tej pauzie być nie wiadomo ile. Aha, wy jeszcze macie niezapłacone rachunki, na które was nie stać. Dlatego wam nie kupiłam telefonów. Tu jest dramatyczna sytuacja, bo do tego stowarzyszenia też nikt nie przyjdzie. Najwięcej będzie w bractwie. W sumie jest już w bractwie, ale to dopiero jakby na następną turę już. Aktualnie właśnie rok zagramy, rok jakby semestr zagramy u dziewczyn. Chciałam ci podwyższyć trochę, bo jednak jesteś No, simem wiedzy, ale ty jakoś też nie masz chęci, żeby ani do nikogo, ani do kogoś zadzwonić albo coś. Piżamce se wparaduje. Jeśli chcesz w sumie tak chyba najbardziej zacieśniać więcej jednak z Joshuą, Castorem i Kevinem. Z Kevinem już jesteście najlepszymi przyjaciółmi. Może zadzwoń do Joe, który ty masz od 7. Także no jeszcze masz trochę czasu. Zaproś Joshua. Przebierz się. Nie chce nikt iść po pizzę? <laughs> Szkoda. Widzę, że nikt nie ma takich pragnień. Jeśli chcesz z nim flirtować i zrobić mu masaż, to wiesz. No, chcesz zaprosić Castora, no. Dobrze. Pograjcie w łapki. <laughs> To najszybciej zabawę jakby rośnie dzięki temu zabawa najszybciej. Brit ma za godzinę zajęcia. <laughs> O Boże, jak ty śmierdzisz. No przykro mi. Ty też masz za godzinę zajęcia? A nie, ty idziesz po pizzę. Idź, idź. Ty byś się z kimś chciała umówić na randkę, ale z kim ty możesz się umówić na randkę? Ile ty już miałaś tych... W sumie dwa barabara miałaś chyba, nie? Nie miałaś z Ashleyem. Myślałam, że jakoś to zrobiłam w poprzednim odcinku, ale jednak nie. Zastanawiam się, czy ma taką minę, ponieważ jakby śmierdzi i nie potrafi znieść swojego smrodu, czy to po prostu coś jej się nie podoba. <laughs> Bo obie opcje są możliwe jakby. O, widzę tu jakiś ten, że Joshua tak się popatrzał na Heather. Heather. W sensie, że mu się jakby podoba. Także niech Heather z nim pogada. Może to jakoś Tiffany rozjaśni sytuację. Co ty w ogóle... Dlaczego, gdzie ty to niesiesz? Czy już mogę to wziąć? Do kuchni. Dlaczego wy nie zostawiacie tego w kuchni? Ten placek też wezmę. Niech tak nie będzie na podłodze. Wyłączyłam. Wyłączyłam sufit przez przypadek. Niech sobie chwilę pogra, później wyłączy i później pójdzie na zajęcia. Tylko muszę pamiętać, że ma za godzinę. A do której ty masz zajęcia? Do 7. Także tak jak ty zaczynasz, tak? Tak. Dobra, może równo o 7 powie mi, żeby sobie przestała grać i poszła na zajęcia. A tutaj dałam parę jakby interakcji między Joshuą a Heather. W sumie nie wiem nawet co dałam. Aha, już flirtuj. Nie. Chciałam, żebyś go pochwaliła i nie wiem, może z nim trochę pogadała, pospędzała czas. No, Joshua ewidentnie bardzo chce się zakolegować. Wyłączyłaś, wyłączyłaś.
Dobra, bo to <laughs> śmierdzi w ogóle. Idziesz odebrać? Tak. Nie, idziesz z kimś pogadać. Chciałam, żebyś z Jimmym porozmawiała, skoro chciałaś się z nim zaprzyjaźnić, ale już nie chcesz. Chcesz urządzić... Nie to pasi, nawet możecie dzisiaj to urządzić. Dobra, to a może najpierw zadzwoń, może z góry jest gdzieś tu telefon, jest tu gdzieś telefon. Czy w ogóle ktoś przyjdzie? Nie wiem. Ale chciałaś urządzić, to proszę cię bardzo. Może zaproś Jimmy'ego, może przyjdzie. Niech przyjdzie Castor, Jimmy, Ashley, no to niech Kevin też już przyjdzie. Ta, jako że tam mieszka. No i dobra, niech Allegra też przyjdzie. Pewnie nikt nie przyjdzie. Dlaczego ty jesteś w piżamie? <laughs> Co się stało? W ogóle wszyscy przyszli? Naprawdę? Jestem w szoku. Może już starczy tego. Aha, ta się też w piżamę przebrała. No okej. O, i zdobyła punkt gotowania. Bardzo mnie to cieszy. Możesz się gdzieś tu przebrać? Nie. Ale tu bym chciała zmienić... O. A jest na College Rock, okej. Bardzo mnie to cieszy. Albo porozmawiaj z Tajem. Muszę zobaczyć, jak wy tam wyglądacie. Taj ma bardzo dziwną twarz i... <laughs> Och, to jest bardzo ciężkie, żeby ja bym go z kimś przypasowała w ogóle. Też się przebrałaś. Wszyscy tutaj zamiast, nie wiem, iść do tego... Gdzie jest w ogóle Castor? Aha, Castor się uczy, jak zawsze. Pogadaj z nim? No tak, tobie się podoba w ogóle ktoś inny. Możesz z nim pograć już? Tak, wy macie już naprawdę dużą tą relację. No tak, bo ty jesteś bardzo nieszczęśliwa. Pograj w łapki z nim. <laughs> Też ona widzi, że tutaj Joshua się tak do Heather zbliża. Może jest zazdrosna? <laughs> To połaskocz go. I nie wiem, co jeszcze. Może przytul go po przyjacielsku i jeszcze raz zagrajcie w łapki. I później pójdziesz spać. Później pójdziesz spać, już idziesz spać. A ty nie! Ty miałeś... A, ty idziesz po pizzę. Okej, mogę z tym żyć. Weź tutaj to odłóż. Kevin już se idzie. Allegra se już idzie. Też sobie weź.
Okej, i ty poszłaś po pizzę, bardzo mnie to cieszy. I znowu z tym idziecie na biurko, ja nie rozumiem. Nie wiem, czy wy mieliście gorące pocałunki już. Są dwie miłości. Tak, mieliście już gorące pocałunki. No dobra. To wy idziecie do góry. Gdzie na dół? Znaczy, gdzie do spania? Na dół, tańczyć. Porozmawiaj z nim jeszcze. <laughs> W ogóle, gdzie oni chodzą? O, to się marzenie spełniło. No tak, bo ona już miała 3 barabara. O, i w ogóle chce publicznie. Okej. Wszyscy się dobrze bawili. Ta się cieszy. To i ja się cieszę. Aha, ten sek w ogóle golić. Taj. Nie, dobra, nie, z nim nie gadaj, bo to dziwne. A to może spuść wodę. I gdzie ty miałaś w ogóle pokój? Tu? Tak, chyba są toaletką. Tak mi się wydaje. Not creepy at all, że cały czas jakby w tej samej pościeli ze wszystkimi sypiają. Dobra, bo już jest 5 rano. Ty w ogóle masz najwcześniej zajęcia, nie? Wow, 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 wow. Nie, skreśliłam ci. A w sumie wy macie dużo dosyć. Chcesz punkt umiejętności? Jak najbardziej chcę ci to spełnić, bo chcę, żebyś no, podskoczyła dobrze z średnią. Aha, Boże, ile jak tu śmierdzi. Ale jako, że ty masz jakby najgorzej jak na razie, to weź połóż może się techniki. Aha, ty nie jesteś teraz w nastroju. A co byś ty chciała zrobić? Zjedz 2 kawałki, przebierz się. Kimś tam Brittany bym mogła powiedzieć, żeby ona posprzątała. W sumie to ona urządziła imprezę. O, i ty też się chcesz nauczyć jakiegoś punktu umiejętności. Jak najbardziej. Jak najbardziej spadaj. <laughs> Jak najbardziej spadaj. Będę ci kazała tutaj się znowu uczyć kondycji. A ty, o matko, ty zaraz umrzesz w ogóle z głodu. Weź wstawaj, bo już się wyspałaś. Czy pościelisz za sobą łóżko? Bardzo mnie to cieszy. I teraz ci powiem, żebyś właśnie szła zjeść nawet z 3 kawałki pizzy. Ktoś poleciał do góry. Aha, ta goła baba. Ale sobie już poszła. O, rachunki są już na czerwono. Niedobrze, niedobrze. All bills? Dlaczego all bills? Czy my mamy więcej rachunków do zapłacenia? Błagam, nie. <laughs> I wiesz co, pograj sobie na tym, na pianinie. A ty sobie zjedz te kawałki.
Co ty byś mogła porobić? Żadnej fizjologii. <laughs> No, boję się, że się zaręczy z tym. O, i nie chcesz jednak oblać. Logika albo kreatywność. A nie, jeszcze charyzma. Weź to odbierz. Nie, nie chcę gadać z tobą. To znowu śmierdzi. <laughs> I co by tu... Chciałabym, żebyś zadzwoniła do kogoś. Ty też byś chciała się zaprzyjaźnić, ale ty masz trochę podły nastrój. Ja chciałam, żebyś pogadała z Joshuą, a nawet go zaprosiła. Nie, bo... Tak, bo najlepiej jeszcze po straż pożarną. Chcę, żebyś zadzwoniła do Jimmy'ego tym razem. Chociaż ty się bardziej chcesz zaprzyjaźnić z Tajem. Okej, to jeszcze sobie później zadzwonisz do Taja. Ty chcesz jeszcze odwiedzić kampus? Okej, jak najbardziej, możesz. Ty pogadaj z Joshuą. No nie! Znowu za długo zwlekałam. Zjedz sobie za kawałek pizzy. Nie wiem, dlaczego oni tutaj nie przychodzą pod dzwonek. Czy ja tego jakoś nie widzę, czy o co chodzi? I ty chcesz jeszcze, znaczy nie chcesz, ale ja ci chcę to spełnić, żebyś się nauczyła jeszcze punktu gotowania. O, tak, ja wiem, że ty, Joshua, jakby lecisz. Się już nauczyłaś. To mogę ci powiedzieć, żebyś odrobiła zadanie parę razy. Czy do góry też jest twoje zadanie tutaj? Tak. Tak. Może ci się... Tak, udało ci się zaprzyjaźnić. Jej! I jeszcze chcesz punkt umiejętności. Może logikę? Mamy level 4 w ogóle. Przez to, że zdobyliśmy przyjaciela. Ale, bo <laughs> moja rozkmina w ogóle tutaj tak zaszła trochę. Że, bo właśnie tutaj tak Joshua zaczął jakby w kierunku Heather bardziej na tej imprezie, tak w sumie nawet nie na imprezie, bo tutaj Tiffany go wcześniej zaprosiła i on tak zaczął na Heather patrzeć. O, jaka brudna wanna. Ale nie umiesz, prawda? Nie, bo po co? Wolisz iść sobie spać. Ale to nie twoje łóżko i tam nie pójdziesz spać. Zrób jeszcze jedno zadanie. Ty teraz też chcesz.
W ogóle urządzić imprezę, ale nie, <laughs> myślę, że o 3:00 nad ranem nie będzie to raczej najlepsze. A nie, w sumie już masz okej. Dobra, idź spać. Macie za 7 godzin. Wiem, że bardzo źle tutaj, jeśli chodzi o twoje towarzystwo i zabawę. Staram się przez cały semestr, ale jakoś mi się nie udało. Ty chcesz punkt kondycji zdobyć. Co ma więcej? Jednak zostanie najlepszymi przyjaciółmi. Tiffany ma więcej punktów, także w ogóle muszę tutaj jednak popracować nad tą relacją, bo... A nie, podwyższyła wam się, bo myślałam, że tutaj niedługo jakby się od... Aha, bo wyście gadały. Tak, tak było. Dlaczego wy teraz tam cały czas chodzicie? Nie możecie jakby... Salvage? Salvage? W ogóle... Co? <laughs> Jest takie coś? Wow. A ty też to masz? Nie. Czy to jest coś związane w ogóle z aktorstwem? Muszę to zobaczyć. Nie możesz już? A to tylko ze śmieciami można? Ich. I. A już mają za godzinę? Matko. To weź stań, bo ja chcę... Czekaj, jak tam... No zrób te zadanie. Przebierzesz się i pójdziesz. Chociaż powinnaś i tak zdać, bo jakby masz umiejętności zdobyte. O, ty w ogóle 2 punkty zdobyłaś. Okay, ty się sama przebrałaś. Nikt nie posłał łóżka, ja tak bardzo tego nie lubię. A, ty nie zrobiłaś tych lekcji. To mogę cię sprzedać. Pff. Szkoda, że w prawdziwym życiu to nie działa. Nie, nie. Czy już mogę jakby dwie te? O, mogę. <laughs> Dobra. Czy ktoś nie zdał? A w ogóle Tiffany dostała się jakby na listę dziekana. Fajnie. Dostała plus 1200. Wow, ona też się, Brittany też się dostała plus. A nie miała jakby całego paska, tylko miała jakby wszystkie umiejętności. No, fajnie. I Heather ma B. Okej. <laughs> Z tym mogę jakby najbardziej żyć. I co? Bo tak, w ogóle niedługo komornik tutaj wbije, także idźcie od razu zapłacić te rachunki. Chcesz od razu zdobyć punkt umiejętności. Zaczniemy może od kreatywności. Trochę się zrymowało. O matko. <laughs> No tak. Ale ty nie jesteś ani aktywna. Jesteś też, tak, nie chciałam ci ani logiki, jak już to logikę, bo tylko 3 punkty. Tylko 3 punkty. No ale nie wiem, jak to będzie. Tak, ty jesteś już seniorem, także ostatni semestr przed tobą. Ty dalej tutaj z Castorem. Może weź zadzwoń do Jimmy'ego. Ty się w ogóle z żadną z dziewczyn nie przyjaźnisz. Ale ty byś coś zjadła. Jimmy. Ale już też się z nim przyjaźnisz. No fajnie, tutaj ty dosyć dobrze <laughs> lecisz z tymi przyjaźniami. Charyzma albo logika. To może jakbyście razem pograły w logikę? A ty masz w ogóle, bo tak nie spojrzałam, jak wy macie zajęcia. Ty masz od 3 do 5. Ty masz od 5 do 7. Ty chcesz iść na randkę w ogóle. To może zadzwoń sobie. Macie w ogóle pocztę? Nie. To ja wam teraz kupię te komórki. <laughs> Z nim już byłaś. Kevina raczej tak nie za bardzo. A jeśli chodzi o chemię, to jeszcze Castor ci się podoba. Ale czy Castor jest, jakby ty jesteś w typie Castora, no ja nie wiem. Zadzwoń po Joshua. Tak jej przed jej oczyma. Ale jeszcze nie chcę. Uuu. Iha, bo miałam coś właśnie powiedzieć o tym. Tak, myślę, że jednak patrząc na to, to się utwierdzi w przekonaniu, że no nie chcę być z Joshuą i chcę jakby walczyć <laughs> raczej o Castora, chociaż no oni się pokłócili ostatnio. I myślę, że ona się poprosi go, żeby zostali tylko przyjaciółmi. Aha. Pff. Już se poszło na zajęcia. No tak. To była bardzo szybka randka. Ale może tak pogadaj z nim jeszcze. Weź, odłóż tą książkę, kurczę, jako Joshua. Aha. Social Bunny tutaj przyszedł króliczek towarzyski, bo Tiffany miała tak mało w ogóle towarzystwa, że... To może od 9 do 11 zajęcia. Nie wiem, weź go pochwal, że jest fajnym gościem, ale no nie czujesz do niego nic i wolisz jednak być z nim tylko przyjaciółmi.
No i okej. <laughs> Jakby tyle. No to tak, przytul jeszcze króliczka. Niech on spada, bo już ci się poprawiło. Ty jesteś w ogóle głodna. Ty, kreatywność! Chcesz się z nią zaprzyjaźnić, to zjedz się, jak zjecie sobie razem pizzę, to będziecie gadać? Znowu tak goła baba. Okej, chcesz się w ogóle mieć trzech najlepszych przyjaciół. Ja jakby nie mogę przegapić tego, że <laughs> chcę się jednak nauczyć punktu umiejętności i no. I da mi tutaj tą logikę, żeby się nauczyła. A ta idzie w ogóle Visit Campus. Tylko z kimś to pogadałam, bo w sumie masz tyle taki jakby pasek do tego towarzystwa, że do kogokolwiek byś nie zadzwoniła, z kim nie jesteś zaprzyjaźniona, to byś się pewnie z nim zaprzyjaźniła teraz. I myślę, z kim by to mogłoby być. Myślę, że najlepiej z Allegrą się jednak dogadasz. Chociaż Allegra jest właśnie tym typem, która jakoś nie za bardzo lubi dziewczyny. W sensie lepiej się dogaduje z chłopakami. No ale w sumie Allegra też może mieć, w sumie oprócz Jane. Myślę, że z Tiffany by się jednak mogły zaprzyjaźnić. W sumie są zakochane w tym samym chłopaku. <laughs> Dzielą jakby te same zainteresowania, w sensie takim, że obie mają jakby aspiracje zdobywania wiedzy, o ile dobrze pamiętam. Chyba tak. Chyba Allegra też ma zdobywania wiedzy, co wtedy się dziwiłam, że ma zdobywania wiedzy. A z kim masz później chemię? Aha, z Lamą masz jakby najlepszą. Kastor gdzieś jest tam daleko. Nie wiem. Nie wiem, zadzwoń do Allegry może. No i co? <laughs> Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Dziewczyny zdały jakby ten semestr, można powiedzieć, że śpiewająco. Najgorzej poradziła sobie Heather, ale i tak zdała, i tak zdała i w sumie ten semestr też zda. Brittany jest na ostatniej prostej, żeby zdać. Brittany? Tak, Brittany. Tak, bo to jesteś Tiffany. Matko, mają cię tak podobne te imiona, że ja nie wiem. Tiffany również zda ten semestr i Brittany również zda ten semestr. Brittany w ogóle będzie kończyła już studia i za semestr się przeniesie jakby do Do Oldcastle. <laughs> Także tutaj już powoli jakby kończymy tą turę studentami, w sensie nawet jeśli nie chodzi, tylko rozgrywka studentami, no i oni się przeprowadzą do tego miasta i zacznie się jakby ich dorosłe, dorosłe, dorosłe życie. No i co? Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, mimo iż był z pewnością krótszy. Jeszcze zobaczę, jak go tam poucinam, ale no co. Z mojej strony to wszystko, co już chyba też mówiłam. Ostatnio jakby bardzo się nad tym zastanawiam, co ja mówię pod koniec. I wychodzi na to, że gadam głupoty. Ale kiedy to mi się nie zdarza? <laughs> I mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Do następnego. Mam taką nadzieję przynajmniej. Trzymajcie się. No i cześć!